Cześć, jestem Kasia i jestem studentką z Krakowa. W sierpniu razem z karmelitami organizujemy wyjazd na Światowe Dni Młodzieży do Madrytu. Parę dni wcześniej odbędzie się również w Avila, zaraz obok Madrytu, zlot młodzieży karmelitańskiej, na który chcielibyśmy Ciebie bardzo serdecznie zaprosić.
Co tak siedzisz tutaj i nic?
No siedzę. Co mam robić?
Cały czas na tym samym miejscu?
No tak, taki tryb życia.
Nie nudzi ci się?
Może czasem, ale w sumie się przyzwyczaiłem.
No, nie miałbyś ochoty się gdzieś ruszyć?
Może bym i miał, ale gdzie, dokąd?
No takie siedzenie ci wystarcza, tak?
Póki co nie mam zbyt wielu wymagań od życia. Fajnie jest.
A nie ruszyłbyś się nigdzie, tak?
Niekoniecznie. Gdzie miałbym jechać?
To ty sobie tu siedź, grzej ławeczkę, a ja wyruszam w podróż.
Nasz wyjazd do Hiszpanii myślę, że będzie takim momentem przełomowym. Chcemy zebrać młodzież z Polski i razem wyjechać do Hiszpanii, razem poznać bardziej Teresę i Jana od Krzyża. Myślę, że naprawdę może dziać się wiele, może dziać się wiele.
Witam wszystkich, nazywam się Tomek Michalski i chciałem Was wszystkich serdecznie zaprosić na wyjazd do Madrytu oraz na pielgrzymkę do źródeł Zakonu Karmelitańskiego. Pośród patronów tegorocznych Dni Młodzieży w Madrycie znajduje się święty Jan od Krzyża i święta Teresa od Jezusa. Oni będą nas jakby prowadzić, będą naszymi przewodnikami w tej pielgrzymce do Madrytu i nie będzie to jakby tylko podróż do źródeł tego zakonu, ale także dla każdego z Was będzie to okazja do podróży do źródeł samego siebie. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Byłeś już kiedyś w Hiszpanii?
Jeżeli jesteś osobą, która wymaga od siebie troszeczkę więcej niż przeciętny człowiek i chciałbyś dosyć ciekawie spędzić wakacje, to chcielibyśmy Cię bardzo zaprosić na to, żebyś pojechał razem z nami.
Na Światowe Dni Młodzieży, spotkanie z Benedyktem i spotkanie młodzieży karmelitańskiej w Avila i w Madrycie.
Nasz wyjazd rozpocznie się 9 sierpnia i będzie trwał do 23, kiedy to wrócimy do Polski.
Jedź z nami do kraju matadorów, pikadorów i torreadorów i zdobądź z nami Hiszpanię. Jedź do kraju mistrzów i znajdź mistrza.
Zapraszamy, dołączajcie do nas, szukajcie nas w internecie. Do zobaczenia.